Oczyszczacz powietrza Vestfrost Plasma ION V P A jeden S siedemdziesiąt W H. Inteligentny oczyszczacz powietrza Vestfrost to największy model w aktualnej ofercie duńskiego producenta. Olbrzymia wydajność i fantastyczne wyposażenie połączone z referencyjnie cichą pracą oraz rewelacyjną ceną czynią ten model absolutnym liderem w kategorii oczyszczaczy do dwóch tysięcy złotych. Maksymalny wskaźnik przepływu czystego powietrza na poziomie sześćset dwadzieścia metrów sześciennych na godzinę gwarantuje, że ten elegancki i niezwykle wydajny oczyszczacz jest w stanie wymienić całe zanieczyszczone powietrze w ciągu zaledwie dwudziestu minut w pomieszczeniu o powierzchni nawet do osiemdziesięciu metrów kwadratowych. W trybie Night Mode, czyli trybie nocnym, generuje on hałas na poziomie zaledwie siedemnastu decybeli, dzięki czemu urządzenie to świetnie spisze się zarówno w olbrzymim salonie, jak też małej sypialni czy pokoju dziecięcym. Absolutne bezpieczeństwo korzystania z oczyszczaczy powietrza Vestfrost potwierdza uzyskany w Polsce certyfikat Państwowego Zakładu Higieny Atest P Z. Ten inteligentny oczyszczacz powietrza wykorzystuje sprawdzoną koncepcję połączenia pasywnej filtracji wspomaganej przez technologię U V C L E D oraz aktywnej jonizacji powietrza za pomocą technologii Plasma ION. Do wyjątkowo efektywnego oczyszczania powietrza wykorzystuje potężny filtr trzysta sześćdziesiąt stopni w technologii trzy w jednym. Zarządzanie tym oczyszczaczem jest fantastycznie proste i intuicyjne ze względu na uporządkowany i precyzyjny dotykowy panel sterowania. Z lewej strony są przyciski wyboru trybów pracy oczyszczacza, a po prawej operowanie funkcjami dodatkowymi oraz kontrola zużycia filtrów. Wyświetlacz informuje użytkownika o ogólnym zanieczyszczeniu powietrza w formie kolorowego okręgu. Inteligentny oczyszczacz powietrza Vestfrost posiada precyzyjne czujniki jakości powietrza, dzięki którym użytkownik ma dostęp do szczegółowych wskazań zawartości szkodliwych substancji w oczyszczonym pomieszczeniu. Dodatkowo duński producent dodał moduł komunikacji internetowej Wi-Fi, dzięki temu użytkownicy otrzymują możliwość zdalnego sterowania i programowania pracy oczyszczacza z poziomu swojego smartfonu lub tabletu. Daje użytkownikowi również możliwość ręcznego wyboru ustawień z pozycji panelu dotykowego umieszczonego na górze oczyszczacza. Znajdziemy tam pięć trybów pracy oznaczonych numerycznie od jednego do pięciu. Opisany model, jak i inne, znajdziecie Państwo w naszym specjalistycznym sklepie w w w kropka m w p kropka biz kropka p l.